Mam wrażenie, że jestem kimś pomiędzy introwertykiem a ekstrawertykiem, w zależności od sytuacji. I chyba jest na takie zjawisko takie ładne słowo, czyli ambiwertyk. Ale nie jest to tak popularne stwierdzenie, więc dzisiaj skupię się na tej introwertycznej części mnie. Jeśli spytacie mnie, co jest moim ulubionym sposobem spędzania wolnego czasu, to na sto procent odpowiedziałbym, że coś, co robi się samemu w domu. Oglądanie filmu, rysowanie, spanie, sprzątanie. Czekaj, nie. Naprawdę pomyślelibyście, że lubię sprzątać? I nie chodzi mi o to, że nie lubię ludzi. Po prostu po wielu godzinach rozmów z innymi, interakcji z wieloma innymi osobami, moja społeczna bateria się wyczerpuje i jedyny sposób, aby ją napełnić, to właśnie mieć czas dla siebie. Nie mogę wyobrazić sobie takiej sytuacji, żeby po całym tygodniu pracy, obowiązków i tak dalej mieć jeszcze bez przymusu ochotę, żeby iść na jakąś imprezę, żeby się wyszaleć, albo jechać na weekend w góry, na wyjazd jakiś czy coś takiego. Zdobywanie nowych znajomości to dosyć problematyczna kwestia. Znam wielu ludzi, którzy mają dużo znajomych, nawet jeśli widzieli kogoś tylko raz w życiu. Hej, pamiętasz Kasię? Tę dziewczynę, którą poznaliśmy na imprezie trzy lata temu? No, to moja taka dobra znajoma. Introwertycy mają trochę inny system. Ich paczka znajomych to starannie wyselekcjonowana grupa. I to nie znaczy, że introwertycy nie lubią ludzi. Oni po prostu wolą mniej rozmów, ale za to bardziej wartościowych. I na przykład dla mnie małe grono bliskich znajomych jest o wiele bardziej komfortowe. A jak tylko się z kimś bliżej poznam, to bardziej się otwieram i te rozmowy kleją się o wiele bardziej. No bo właśnie, o czym w ogóle rozmawiać z ludźmi? Ja szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia, jak prowadzić taki mały small talk. Niektórzy ludzie potrafią rozkręcić temat nawet o pogodzie, w prawdziwą życiową dyskusję, jakąś debatę na temat globalnego ocieplenia i w ogóle, a ja mam problem, żeby w ogóle chwycić jakiś wspólny temat z ludźmi, których dopiero poznałem. I dlatego uwielbiam, kiedy na przykład w grupie są minimum dwie osoby oprócz mnie, bo wtedy, kiedy mi się skończą tematy do rozmów, to te dwie pozostałe mogą rozmawiać między sobą, a ja tylko słuchać. Mogę na chwilę wyłączyć swoje myślenie i widząc, jak oni zabawiają sami siebie, bez takiej niezręcznej ciszy. No a propos rozmów, to jedna z najbardziej wkurzających dla mnie rzeczy to są rozmowy telefoniczne. Niby nic, ale generalnie jakiekolwiek ważniejsze rozmowy mnie mocno stresują. I to jest dla mnie niebywałe, bo w zasadzie dzięki temu, że nie widzę drugiej osoby twarzą w twarz, powinno być łatwiej, co nie? Ale nie jest. Dlatego bardzo często się boję, że mój rozmówca się zdenerwuje z jakiegoś powodu i zacznie krzyczeć na mnie przez słuchawkę, albo nie będę wiedział, co odpowiedzieć. Dlatego przyznam szczerze, że bardzo często piszę scenariusze jakichś ważniejszych rozmów telefonicznych, które będę przeprowadzał, żeby wiedzieć, co mówić i w ogóle czego się spodziewać. No, ale najczęściej rozmówca, z którym rozmawiam, nie trzyma się mojego scenariusza i improwizuje. I najgorzej, kiedy zadaje mi pytanie, na które nie mam przygotowanej odpowiedzi. No i wtedy jest kaplica. W sumie nagrywając ten film brzmi trochę jak taki nieudacznik życiowy, ale przysięgam, że te moje przemyślenia i odczucia są trochę przerysowane, żeby zilustrować trochę, jak różni są ludzie. Natomiast wyczekujcie, bo niedługo druga część filmu, tym razem o tej bardziej ekstrawertycznej części mojej osobowości.